W tej chwili linię startu przekroczył Grzegorz Sielicki z numerem czterdziestym siódmym po Peugeot dwieście pięć. Z wielu seriali emitowanych.
Rafał, trzecie miejsce w grupie A i bardzo wysoko w generalce.
No, liczyłem na coś więcej. Myślałem nad pierwszą piątką, ale nie udało się w pierwszym przejeździe. Trochę mnie zdekoncentrowało to, że zatrzymany został wyścig przez samochód stojący na trasie. No i wypadłem z rytmu i dlatego no, popełniłem kilka błędów, których normalnie nie popełniam i, i dlatego tak odległa pozycja w pierwszym przejeździe. W drugim było lepiej, ale nie dało się nadrobić już.
Ale w końcu e, po suchym, w końcu w pełnym składzie zespołu Exact e, System Race and Rally Team.
Tak, jedziemy we, we trzech. Myślę, że bardzo fajnie. Paweł na podium, no ja na podium, także wszystko po naszej myśli. Idziemy do przodu po Mistrzostwo Polski w teamie. Ach, wyścig e, mój domowy.
No ogólnie było fajnie. Wczoraj nie dostaliśmy pucharów, no a dzisiaj nadrobione, jak widać. Eee, podobało mi się, drugi byłem. Wczoraj miałem chrapkę na, na pierwsze miejsce i, i myślę, że dużo mi nie brakowało, po prostu zatrzymałem się na trasie i nie mogłem już potem się skupić na jeździe. No a dzisiaj normalnie no, z Grześkiem liczyłem na, na, na dobrą walkę, no ale niestety trafiło się, no nie dojechał. A Ostry był poza zasięgiem. Ale było super. Piąte miejsce w generalce.
Zapraszamy teraz klasę A dwa tysiące plus. Zwycięzca Piotr Ostrowski, miejsce drugie Grzegorz Kozioł i trzeci Rafał Serafinowicz. Klasa A dwa tysiące plus Piotr Ostrowski, najszybszy na miejscu drugim Grzegorz Kozioł i trzeci Rafał Serafinowicz. Zespołu, a są to Rafał Serafinowicz, Paweł Goś i Marcel Smela. Rafał Serafinowicz, Paweł Goś i Marcel Gos i Marcel Smela reprezentowali zespół Exact System Race and Rally. Zapraszamy na podium. Puchar jest jeden, ale miejsce też jedno, pierwsze zasłużone. I skoro mamy tutaj panów w takim komplecie, to wręczymy również za zwycięstwo w klasyfikacji zespołów sponsorskich czwartej rundy, bo zarówno wczoraj, jak i dzisiaj na trasie w Siennej triumfował zespół Exact System Race and Rally Team. Czyli nadrabiamy, drodzy Państwo, są dwa. Klasa dwa tysiące plus Piotr Ostrowski, zwycięzca tego ścigania i na miejscu drugim Rafał Serafinowicz. Drodzy Państwo, przechodzimy do grupy A. W grupie A na miejscu drugim Rafał Serafinowicz, a wygrał grupę A Piotr Ostrowski. Zapraszamy panów do nas.
Piotr Ostrowski na miejscu pierwszym w grupie A, a Rafał Serafinowicz na miejscu drugim. Obaj panowie ścigali się w Mitsubishi Lancerach Evo osiem.